McCartneyem,
Cześć, jestem Zira, ale mówię za Mavina dwa tysiące, a więc jestem Mavina dwa tysiące, to właśnie ja, a to jest wywiad z niezwykłą osobą, czyli z Piotrkiem zero trzynaście D. Zapraszamy Cię. Ja Cię tutaj zapraszam. Cześć, cześć. Zadam Ci kilka pytań. Ile masz L P S? Mam sto trzy L P S. Strasznie Ci zazdroszczę tyle L P S-ku. A jakie są twoje ulubione? Łabędź Klara, Szynszyla Lulu, Krokodyl Mil, Bóbr Bobrek, Króliczka Mejry, Jerzyk Jasiek i Dog niemiecki Rosie. Mmm. A jakie byś chciała mieć L P S-ki? Chciałabym mieć słonia i wszystkie z edycji specjalnej. Mhm. Ulubiony kolor? Fiolet, czarny i błękitny.
Finałowego, a teraz los uczestników, którzy się przed Państwem zaprezentowali, naprawdę leży Przypomnijmy więc sobie naszych i numery, które są Państwu Na głosowanie pozostało jeszcze wcale, wcale nie trzynaście minut.
Mhm. Masz vipy albo dekopetka? Mam dwa vipy, pieska Lili i kotkę, mm, mm, kotkę Mimkę.
Wykorzystajcie je dobrze.
Mhm. Dobrze, następne pytanie. Jaki będzie nowy film i o czym będzie? Wywiad z tobą. <laughs> Dzięki, nie mogę się już doczekać. Kogo chcesz pozdrowić? Ciebie, Marty dziewięć dziewięć jeden, dziewięć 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 jeden, Iwanę dziewięć dziewięć siedem, Pandę L P S i N D sto. Mhm, dobrze. A jeszcze ulubieni użytkownicy. Ty, <laughs> dziękuję ci. Marty dziewięć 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 jeden, Iwanę dziewięć dziewięć siedem, Panda L P S i N D sto. Mhm. Bardzo ci dziękuję za wywiad. Ja też ci dziękuję. No to żegnamy was. Ja Mavina i Piotrek zero trzynaście D. Pa, pa!